Minęło już prawie pięć lat, od kiedy ostatni raz napotkałem B B T S. Od tego czasu nie opuściłem domu. Siedzę w chałupie i gniję. Dzisiaj to się zmieni. Mam już dość uciekania. Mam już dość krycia się. Stawię czoło lękom. I wygram.
Gołowąs.
Słoneczko.
Gołowąs.
Już nigdy cię nie zostawię, słoneczko.
Jest Taylor Swift.